Hej, hej, witam na szybkim porannym budzeniu ciała. Stajemy sobie na macie, uginamy lekko kolana i okrężnym ruchem wdech, ramiona wędrują do góry, wyciągamy wszystko do sufitu, ściągnięte łopatki. Prawa dłoń łapie lewy nadgarstek, wyginamy się w prawo, lewe biodro mocno wypychamy w lewo. Oddychamy. I wracamy do pionu, znowu wyciągamy dłoń maksymalnie do sufitu. Lewa dłoń łapie prawy nadgarstek i to samo w drugą stronę. Mocne wygięcie w lewo. Mocno wypychamy prawe biodro w prawo. I znowu wdech, ramiona do góry i okrężnym, szerokim łukiem lądują nasze dłonie na lędźwiach. Jak najbardziej ściągamy do siebie łokcie i wypychamy miednicę do przodu. Mostek do góry, miednica do przodu, ściągnięte łopatki, barki w dół od uszu. I oddychamy. I wracamy do pionu. Stajemy w lekkim rozkroku, znaczy no nawet nie takim lekkim. Stopy skierowane do, lekko do wewnątrz. I wdech, ramiona do góry, ściągnięte łopatki, dłonie ciągną do sufitu i okrężnym ruchem łączymy dłonie w koszyczek za plecami. I przerzucamy przy skłonie naszego ciała za głowę. Cały nasz tułów opada luźno. Ramiona niech opadają pod swoim ciężarem. I tutaj się pobujajmy w prawo, uginając delikatnie prawe kolano. W lewo. Zobaczmy, co tu się dzieje. Powędrujmy sobie ciężarem naszego ciała. Możemy sobie zamknąć oczy i tak troszkę powalować. I jeszcze jeden oddech. I rozplątujemy dłonie. Prawą dłoń kładziemy na środku pomiędzy naszymi stopami, a lewe ramię ciągnie do góry do sufitu. Patrzymy za lewą dłonią na sufit. Bardzo przyjemny skręcik całego tułowia. Dobre też dla kręgosłupa. Oddychamy. I zamieniamy strony. Lewa dłoń wędruje pomiędzy nasze stopy na matę i prawe ramię do góry. Patrzymy za prawą dłonią na sufit. Oddychamy. Długie, spokojny oddech. I opuszczamy naszą prawą dłoń na matę. Wędrujemy dłońmi do naszej lewej nogi. Łapiemy ją gdziekolwiek, jakkolwiek jest nam wygodnie. I przyciągamy cały nasz tułów do naszej nogi. Tyle, ile się da. Rano może być to ciało jeszcze trochę sztywne, nieponaciągane. Powędrujmy sobie tutaj troszkę tym ciałem. Zobaczmy, co możemy zrobić o tej porze, na co mamy ochotę. Oddychamy.
I wędrujemy dłońmi przez matę do naszej prawej nogi. I tak samo jak poprzednio szukam jakichkolwiek miejsc, żeby się tej nogi złapać i przyciągnąć nasze ciało do prawej nogi. Nie przejmujcie się, że prawa strona jest kompletnie inna od lewej. Jest to zupełnie naturalne. Inaczej rozciągnięta, inaczej wzmocniona. Oddychamy. I wracamy dłońmi przed siebie pomiędzy nasze stopy i rolujemy się przy lekko ugiętych kolanach, kręg po kręgu do góry. Stajemy sobie na początku maty, uginamy lekko kolana, wdech ramiona do góry, wyciągamy dłonie do sufitu, łączymy je spodami nad naszą głową i opuszczamy na wysokość mostka. I tu dwa, trzy głębokie oddechy. I można zaczynać dzień. Dzięki bardzo. Do zobaczenia.